Choć do kalendarzowego i astronomicznego lata jeszcze przed nami trochę czasu. Tak długa zima spowodowała, że coraz częściej pragniemy słońca, a że to słońce od jakiegoś czasu jest, no to coraz chętniej wybywamy nad akweny wodne. Jednym z takich akwenów wodnych jest Dąbrowska Pogoria 3. Pogoria 3, w rejonie której zmieniono ostatnio organizację ruchu. Jak widzieliście, nawet znak, iż Pogoria 3 w prawo. Ja z ulicy Konopnickiej jadę do ulicy Malinowe Górki. Ulica Malinowe Górki, która jeszcze do niedawna, jadąc tutaj na wprost, można było spokojnie do Pogorii 3, do plaży dojechać. Obecnie, jak widać, jesteśmy w stanie dojechać tylko tutaj do zlokalizowanych posesji. Dalej nie ma możliwości przejazdu, więc trzeba jechać zgodnie z tym, co było na znakach na ulicy Konopnickiej przed rondem przy skrzyżowaniu z ulicą Olszową. Tak więc ja w tej chwili muszę się wrócić i na rondzie pojechać na w zasadzie trzeci zjazd. Trzeci zjazd, bo tutaj mamy zjazd pierwszy, który jest zjazdem również gdzieś do działek, zjazd drugi w Konopnickiej, zjazd trzeci w Olszową. I ulicą Olszową jedziemy do ulicy Siewierskiej, którą to Siewierską dojedziemy sobie do plaży i mola przy Pogorii 3. Oczywiście ta zmiana jest to zmiana na okres letni, bo z tego co się orientuję, zmiana wprowadzona z dniem 30 kwietnia, więc już na tegoroczną majówkę i taka zmiana, więc taka organizacja ruchu ma nam obowiązywać chyba do końca września, a więc w zasadzie do końca tego, można powiedzieć, ciepłego okresu, gdy wybywamy po prostu nad wodę, odpocząć od upałów, od ciepła, czy też tym ciepłem się cieszyć. No i jak widać, Dojechałem do ronda przy Pogorii 3. Na sam parking wjeżdżam pierwszym zjazdem. A po zakończeniu wypoczynku nad piękną naszą Pogorią 3 trzeba znowu z parkingu wyjechać do skrzyżowania Konopnickiej i Olszowej. I musimy to zrobić, moi drodzy, inaczej. Nie możemy tego zrobić przez ulicę Siewierską, która jest drogą jednokierunkową, czyli jest dojazdem do Pogorii, a musimy to zrobić przez ulicę Malinowe Górki, jednokierunkową drogę już od ronda do zabudowań w ciągu ulicy Malinowe Górki, czyli prawie, prawie do ronda na skrzyżowaniu Olszowej i Konopnickiej. Cały ten odcinek, gdzie teraz jadę, w tej chwili jest to droga, jak widać, jednokierunkowa. Oczywiście te powtórzenia wiążą się z tym, że od prawej strony mamy drogi z zakazami ruchu. Stamtąd mogą wyjeżdżać rowerzyści, mogą gdzieś mieszkańcy, mogą pojazdy przewożące osoby niepełnosprawne lub przez te osoby kierowane. Tu jest jakiś wyjazd z lasu, gdzie też mogą się pojawić choćby właśnie rowerzyści, czy jakieś pojazdy, podmioty upoważnione do tego, aby tam do tego lasu wjechać. I dojeżdżam sobie do skrzyżowania właśnie z Olszową Konopnickiej. Wyjeżdżamy do ulicy Konopnickiej, jeszcze skrzyżowanie ze Skibińskiego, z łamanym pierwszeństwem, ze stopem. Oczywiście muszę tutaj ustąpić pojazdom z prawej i lewej strony. Tak więc wszystkim, którzy zamierzają na Pogorię jechać, to życzę oczywiście miłego wypoczynku nad Pogorią, no i szerokości. Pamiętajcie o tych zmianach. Nie jeździcie, moi drodzy, na pamięć.